You once more have a smile on your face.
Znowu się uśmiechasz.
How many bottles have you tasted?
Ile wina wypiłeś?
Oh, no, it is not the wine, Edith.
Nie chodzi o wino.
A great load has been lifted from my shoulders.
Kamień spadł mi z serca. Gestapo otrzymało swoje pieniądze, Monsieur Leclerc został wypuszczony i nie szukają już Monsieur Alfonsa.
Gestapo have received back their money. Monsieur Leclerc is free, and they are no longer searching for Monsieur Alphonse. So for the time being, we are at liberty to make as much money out of this war as we can.
W tej chwili możemy się skupić na zarabianiu na tej wojnie. Michel wzywa cię na zaplecze.
Michel wants you in the back room.
Oh, I can. Michel, what are you doing in those dirty old overalls?
Dlaczego włożyłaś te brudne ogrodniczki?
The Germans seek me everywhere.
Niemcy mnie szukają.
I'm disguised as a builder.
Przebrałam się za robotnika. Jeśli mnie tu znajdą, powiem, że wymieniam szybę.
Should they find me here, I will say that I am repairing your window. But it is not broken.
Nie jest wybita. Kiedy ukradłyśmy Niemcom bomby, w których angielscy lotnicy mają uciec, wyjęłyśmy z nich tysiąc kilogramów materiałów wybuchowych.
Stealing the landmines in which the British airmen are to escape, we had to remove one thousand kilos of high explosive. You're probably wondering what has happened to this explosive.
Pewnie zastanawiacie się, co się z nimi stało.
To tell you the truth, I never gave it a thought.
Szczerze mówiąc, nie myślałem o tym.
It will be disguised as five hundred Christmas puddings.
Będą ukryte w pięciuset świątecznych puddingach. Pięciuset?
Are you out of your mind?
Oszaleliście? Jak ja się wytłumaczę z posiadania tylu świątecznych puddingów?
If I am questioned, what reason am I supposed to give for having five hundred Christmas puddings in my cafe?
Wojskowe buty powodują okropne otarcia. Generał von Klinkerhoffen jest na zewnątrz.
Von Klinkerhoffen!
Zagadaj go.
Where is the colonel?
Gdzie jest pułkownik?
He went for a stroll.
Poszedł na spacer.
A stroll?
Spacer? Gdzie?
Behind the curtains.
Za zasłonę. Co ty tu robisz?
Keep fit as General.
Ćwiczę, generale.
I'm preparing myself for the invasion.
Przygotowuję się na inwazję.
Why are you not wearing boots?
Dlaczego nie masz na sobie butów?
I'm toughening up my feet for the pebbles of British beaches.
Wzmacniam stopy, żeby oparły się kamienistym plażom Anglii.
I will make sure you are one of the first to land.
Wyślę pana na pierwszą linię.
See an old man like you tottering up to the barbed wire will set a good example to the Führer.
Widok weterana przedzierającego się przez drut kolczasty zmotywuje młodszych żołnierzy. W tej okolicy zaginęły dwie nowe bomby model sześć.
The two of the latest Mark six landmines are missing. What steps have been taken to recover the stolen articles?
Jak zamierzacie odzyskać skradzioną broń?
We have informed Herr Flick of the Gestapo.
Zawiadomiliśmy Herr Flicka z Gestapo.
Undercover work is their responsibility.
Wywiad to jego działka. Berlin oczekuje, że Gestapo odnajdzie zaginione bomby.
Berlin expects the Gestapo to find the missing landmine. Spies tell me that there are frequent meetings in the larder.
Szpiedzy donieśli mi, że w jego spiżarni dochodzi do częstych spotkań.
I do not remember mentioning this.
Nie wspominałem o tym.
You are not the only sneaky pebble on the beach.
Nie jesteś jedynym podstępnym kamykiem na plaży.
Here is a map.
Oto mapa. Tu jest okno spiżarni.
Here is the larder window. Here opposite is an observation point.
Tu jest punkt obserwacyjny.
The church tower.
Wieża kościoła.
Now, what has happened?
Co się stało?
I was traveling through the town when a coffin fell off my hearse.
Jechałem przez miasto, kiedy z karawanu spadła trumna.
What a terrible thing to happen to an undertaker of your reputation and standing.
Straszna rzecz dla grabarza z pana reputacją. To prawda.
Oh, it is, madame.
Szczególnie, że trumna zawierała pięćdziesiąt osiem wybuchowych świątecznych puddingów.
Especially when the coffin contains fifty-eight. Oh, my God.
O mój Boże, proszę nie zostawiać ich przed kawiarnią.
Well, well, do not leave it outside my cafe. Thank you, monsieur.
Dziękuję. Nie zamierzałem.
I do not intend to.
To pomyłka, mamo.
I have instructions from Michel of the Resistance.
Dostałem instrukcję od Michelle z ruchu oporu. Powiedziała, że niezależnie od twoich oporów, mam ci to wcisnąć tylnym wejściem.
She said no matter what opposition I encounter, that goes down your back passage.
Zbliżają się Niemcy.
Forward.
O cholera.
Take it through. Thank you, monsieur.
Wnieście to, szybko.
Quick, quick, go quickly, go, go quick. Come on, hurry. What about the other five?
A co z pozostałymi pięcioma?
Other five what?
Z czym?
The other five coffins.
Z pozostałymi pięcioma trumnami.
With two hundred ninety exploding Christmas pudding.
To dwieście dziewięćdziesiąt wybuchowych puddingów.
Oh, no, no. You're not bringing them in here.
Nie przywoź ich tutaj.
No, say there has been a plague.
Powiedz, że zabrakło miejsca.
Go and bury them somewhere.
Pogrzeb je gdzieś.
I cannot bury anything without a certificate.
Nie mogę pogrzebać niczego bez aktu.
Well, get Michel to shoot some Germans.
Każ Michel zastrzelić kilku Niemców.
Use your imagination, but they are not coming in here.
Użyj wyobraźni, bo tutaj ich nie wstawisz.
Shoot some Germans.
Zastrzelić Niemców, dobra.